dwudziestego drugiego sierpnia.
Chcę pokazać wam nasze ceny paliwa teraz.
Wewnętrzny front Rosji się rozpada. Cała karta Putina dotycząca benzyny i ropy naftowej eksploduje w kraju. Hurtowa cena benzyny A I dziewięćdziesiąt pięć w Rosji osiągnęła rekordowy poziom pod koniec lipca. Rząd wstrzymał eksport benzyny dwudziestego ósmego lipca, ale nadal są długie kolejki na stacjach benzynowych rozciągające się od Dalekiego Wschodu po północ i od obszarów wiejskich po przedmieścia. Teraz, w czwartym roku wojny, Rosja stara się utrzymać swoje roszczenia do bycia energetycznym supermocarstwem wobec świata zewnętrznego, jednocześnie przechodząc test nerwów na stacjach paliw w kraju. Ceny gwałtownie rosną, stacje wprowadzają limity. Benzyna dziewięćdziesiąt pięć oktanów jest praktycznie niedostępna w niektórych regionach, a kolejki się wydłużają. Pojawiły się doniesienia o kilometrowych kolejkach w Primorju. Tego samego dnia zgłoszono, że rafinerie w Syzraniu, Nowokuźniecku, Riazaniu i Wołgogradzie zostały uszkodzone lub zmniejszyły moce produkcyjne z powodu problemów technicznych lub obaw o bezpieczeństwo. To nie jest jedynie zakłócenie dostaw. To wielowarstwowy wewnętrzny szok podażowy, w którym rafinerie, rurociągi, logistyka kolejowa i ograniczenia budżetowe są jednocześnie obciążone. Systematyczne ataki Ukrainy na rafinerie i stacje pomp wywołują ten szok. Pomimo prawnych ulg Moskwy, prawa fizyki pozostają niezmienione. Bez działających rafinerii i nieprzerwanych łańcuchów logistycznych krajowe pompy nie mogą być napełniane. Dlaczego więc kolejki rosną pomimo zakazu eksportu? Odpowiedź jest prostsza niż mogłoby się wydawać. Decyzje ekonomiczne nie mogą same zrekompensować wad technicznych. Głębokie uderzenia Ukrainy zakłócają rytm rafinerii. Okna konserwacyjne się wydłużają, protokoły przeciwpożarowe i bezpieczeństwa są uruchamiane, a wąskie gardła na rurociągach i kolejach się poszerzają. Tymczasem popyt krajowy nie spada z powodu czynników sezonowych i gospodarki wojennej. Rezultat? Zakaz jest na papierze, ale na stacjach pojawia się nowy ładunek. Raport Reutersa z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia podsumował ten cykl w prostych słowach. Niedobory benzyny w niektórych rejonach, dni kiedy Rosjanie nie mogli znaleźć A I dziewięćdziesiąt pięć w niektórych miejscach, kilometrowe kolejki w Primorju i nieustająca presja na dostawy pomimo rządowego zakazu eksportu benzyny z dnia dwudziestego ósmego lipca. Ten sam raport zawiera również następujący szczegół. Spadki wydajności w Syzraniu i Nowokuźniecku po atakach na Ukrainę, przerwy i obawy dotyczące bezpieczeństwa wokół Wołgogradu i Riazania. Obraz dopełnia lokalne kurczenie się pomimo zakazu eksportu, więc ile regionów zostaje bez paliwa, gdy jedna rafineria zostaje zamknięta? W transkontynentalnym kraju, takim jak Rosja, odpowiedzią jest kilka regionów zaopatrzenia, ponieważ produkcja rafinerii nie jest tak wymienna ani elastyczna, jak się często zakłada, każda placówka zaopatruje różne stacje i zasila różne sieci rurociągów kolejowych. Spadki zdolności produkcyjnej wzdłuż trasy Wołgi, takie jak w Syzraniu i Nowokuźniecku, obciążają stacje w centralnej Rosji.
Wołgograd jest kluczowy dla dostaw na długie dystanse, a nawet jednodniowe zamknięcie węzła takiego jak Riazań zakłóca rytm pomp setki kilometrów dalej. Ta reakcja łańcuchowa, mimo zakazu eksportu, doprowadziła do załamania dostaw benzyny, co skutkowało kolejkami na stacjach benzynowych w Primoriu i sąsiednich regionach. W całym roku dwa tysiące dwudziestym piątym część głównych rafinerii w Rosji, w tym Riazań, Syzrań, Nowokuźnieck i Wołgograd, była okresowo wyłączana. Wspólnym celem zakłóceń były kluczowe jednostki przetwarzające ropę naftową na benzynę, olej napędowy i naftę. Nawet krótkie wyłączenie wystarczy, aby opróżnić pompy w kilku regionach z rzędu. Potem dochodzi logistyka. Wewnętrzne łańcuchy dostaw rozciągające się na tysiące kilometrów wzdłuż osi zachód-wschód opierają się na wagonach kolejowych na linii transsyberyjskiej, a w niektórych miejscach na rurociągach. Opóźnienie w jednym punkcie linii zamienia się w ogłoszenie, że gdzie indziej nie dotarła cysterna. Lokalne doniesienia z Dalekiego Wschodu, w tym z Władywostoku, wskazują, że kierowcy mogą kupować benzynę tylko w limitach dziesięciu litrów. Niektóre stacje tymczasowo zamknęły sprzedaż paliwa o liczbie oktanowej dziewięćdziesiąt pięć, a czas oczekiwania się wydłużył, co pokazuje, że kryzys rozprzestrzenił się daleko poza Moskwę. Te przykłady wyraźnie pokazują, jak szok podażowy rozprzestrzenia się na Dalekim Wschodzie Rosji. Tymczasem Ukraina trzykrotnie z rzędu zaatakowała Drużbę. Każdy ładunek, który tu dociera, wywiera dodatkową presję na rosyjski rynek wewnętrzny. Jak jeden atak może zakłócić rytm połowy kraju. Rurociąg jest tutaj kluczowy. Zachodnia gałąź systemu Drużba jest częścią zarówno przepływu do Europy, jak i wewnętrznego systemu transferowego. Stacja pomp Unika na tej linii została tymczasowo zamknięta po ataku. Po trzecim ataku na stację pomp Unecha w pobliżu Briańska, Ukraina dwudziestego drugiego sierpnia, zawieszenie przepływów do Węgier i Słowacji przez rurociąg Drużba zwiększyło ryzyko dla Moskwy zarówno w zakresie zobowiązań zewnętrznych, jak i wewnętrznej równowagi. Nawet jednodniowe opóźnienie w przepływach zewnętrznych wymaga całkowitej zmiany planów wysyłki. Każda baryłka przekierowana do wewnątrz nie może jednocześnie zasilać głównej magistrali kolejowej. W takiej sytuacji rząd priorytetowo traktuje przydziały dla wojska i przemysłu obronnego, co prowadzi do dłuższych kolejek na stacjach cywilnych. Zawieszenie przepływów stało się jeszcze bardziej widoczne po ataku na Unecha. Choć takie zakłócenia mogą wydawać się uderzać w handel, prawdziwy wpływ odczuwalny jest na rynku krajowym, ponieważ w czasach kryzysu priorytet zawsze mają wojsko i strategiczne zasoby. Policzmy, ile stacji zgasłoby w wyniku zamknięcia jednej rafinerii. Syzran i Nowokuźnieck dźwigają ciężar basenu Samary. Gdy zawodzą, linia Wołgi przechodzi na źródła drugorzędne. Wołgograd często pełni rolę bufora. Jeśli rytm zostanie tu zakłócony z powodu awarii, pożarów lub problemów z bezpieczeństwem, południowo-centralna arteria się zwęża. Riazań jest centrum nerwowym dla regionu moskiewskiego. Jednodniowe spowolnienie tam bezpośrednio przekłada się na opóźnienia w przedmieściach miasta.
Zakaz eksportu pozostawia więcej benzyny na papierze do użytku krajowego, ale w rzeczywistości, jeśli tankowce, koleje i rurociągi nie dostarczą tej benzyny do odpowiednich stacji na czas, zakaz nie przekłada się na benzynę na stacji. Dlaczego ceny nie spadają? Hurtowa cena A I dziewięćdziesiąt pięć osiągnęła rekordowy poziom siedemdziesiąt sześć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy ruble za tonę pod koniec lipca. To sygnał cenowy szoku podażowego. Sam zakaz nie wystarczy, aby odwrócić krzywą cenową. Aby zakaz zadziałał, rafinerie muszą działać, logistyka musi być sprawna, gromadzenie zapasów musi być zniechęcane, a regionalne nierówności muszą być rozwiązane poprzez szybkie dostawy. Aby ceny krajowe, nawet ceny hurtowe, spadły, wymagana jest praca rafinerii. Nie jest to łatwe do osiągnięcia w obliczu trójkąta nalotów, pożarów i konserwacji. Jest zakaz, brak benzyny i kolejki. Przeanalizujmy politykę tego trzyczęściowego scenariusza. Kiedy Kreml ogłosił zakaz eksportu benzyny dwudziestego ósmego lipca, przedstawił go opinii publicznej jako środek zapobiegawczy. Ale co wiedzieli operatorzy na miejscu w tym samym czasie? Wiedzieli, że naprawy uszkodzonych, niesprawnych rafinerii nie mogą być ukończone w krótkim czasie, że niektóre linie będą działać wolno z powodu protokołów bezpieczeństwa, a dostawy części zamiennych i ekspertów będą opóźnione z powodu sankcji. Wiadomość jutro, wyświetlana na ekranach stacji, nie miała więc tego samego znaczenia w każdym mieście. W niektórych miejscach oznaczało to jeden dzień, w innych tydzień. Co mówi nam krzywa podaży i popytu? Połowa Rosji doświadcza niskich temperatur przez większość roku. To nie dotyczy tylko paliwa domowego, ale także logistyki zimowej. Zapas oleju napędowego i benzyny jest transportowany przez zamarznięte rzeki i jeziora, drogi sezonowe oraz jedyne okno dostaw dla odległych osiedli. Kolejka na początku lata jest jedynie irytująca. Kolejka na początku zimy zakłóca życie. Dlatego każde zakłócenie widziane w lipcu i sierpniu zakłóca planowanie na wrzesień i październik. Malejące zapasy, opóźnione tankowce, spalające się lub zatrzymane jednostki pogłębiają problem w listopadzie i grudniu. Dlaczego limit dziesięciu litrów na Dalekim Wschodzie jest krytycznym znakiem? Ponieważ mapa paliwowa Rosji nie jest liniowa, jest kontynentalna. Potrzebna jest elastyczność dystrybucji od zachodniej Syberii do basenu Uralu, a następnie do wybrzeża Pacyfiku. Kiedy rotacja wagonów i plan trasy w korytarzu transsyberyjskim są opóźnione o kilka dni, kierowcy w kraju nadmorskim słyszą: dostałem dzisiaj dziesięć litrów. Wróć jutro. Notatki terenowe zebrane przez Kyiv Insider z regionu. Ograniczone stacje, zmienność cen i brak dostępności paliwa o liczbie oktanowej dziewięćdziesiąt pięć w niektóre dni naprawdę pokazują, jak bardzo zmniejszyła się elastyczność logistyczna. To nie jest tylko kwestia niedoborów paliwa. To jest kruchy punkt w gospodarce wojennej. A co z szerszym obrazem? Co Kreml słyszy od wewnątrz? Rosyjska biurokracja nie może tego zignorować. Zarządzanie gospodarcze już na początku lata biło na alarm. Ostrzeżenie o hipertermii wyrażone przez rosyjskiego ministra gospodarki Maksima Reszetnikowa pod koniec maja mogło wyglądać jak debata na temat nominalnego wzrostu i polityki monetarnej, ale podtekst był jasny. Gospodarka się ochładza. Wrażliwość na wstrząsy rośnie.
W takich warunkach, jeśli wstrząsy dotkną podstawowych dóbr, takich jak paliwo, równowaga podaży i popytu przekształci się w napięcia społeczne. Innymi słowy, to nie tylko paliwo, ale cały rytm gospodarczy, który bił na alarm. Ten alarm wpłynął na polityczne podłoże decyzji o zakazie eksportu benzyny pod koniec lipca. Teraz pojawiają się doniesienia o kilometrowych kolejkach w Primoriu. Były dni, kiedy A I dziewięćdziesiąt pięć był niedostępny. Niektóre stacje przeszły na ograniczoną sprzedaż. Niektóre oferowały dziewięćdziesiąt dwa oktany, ograniczając dziewięćdziesiąt pięć. Ta scena rozwija się na taką skalę po raz pierwszy dla stu czterdziestu milionów mieszkańców Rosji. Jeśli cień kryzysu transformacji lat dziewięćdziesiątych ponownie pojawi się na stacjach benzynowych, wyniknie z tego nie tylko nerwowość. Zostanie zniszczone zaufanie społeczne. Kolejki o długości kilometrów, niedobory zaopatrzenia, regionalne nierównowagi. To nie są tylko braki paliwa, to czerwone linie dla wewnętrznej legitymacji. Czy kryzys dotyka nie tylko stacji benzynowych, ale także budżetu? Tak. Przychody z ropy naftowej i gazu spadają z powodu sankcji, reżimów cenowych, sprzedaży z rabatem i presji na wewnętrzne zapasy. Analiza przeprowadzona przez Moscow Times na podstawie danych Ministerstwa Finansów pokazuje, że dochody z ropy naftowej i gazu spadły o dziewiętnaście procent rok do roku w pierwszych siedmiu miesiącach dwa tysiące dwudziestego piątego roku przy szczególnie ostrych spadkach w poborze podatku od wydobycia minerałów. Osłabienie dochodów zmniejsza elastyczność budżetową w czasie, gdy wewnętrzne kontrole cen nakładają obciążenie podobne do subsydiów na łańcuch rafinacji i dystrybucji. To sprawia, że długoterminowe reżimy cenowe na rynku krajowym są trudne do utrzymania finansowo. Tymczasem nowe ograniczenia U E również utrudniają Rosji recykling produktów rafinowanych. W połowie lipca U E zgodziła się na osiemnasty pakiet, który ma na celu zwalczanie floty cieni, zaostrzenie limitów cenowych i zapobieganie obrotowi produktów rafinowanych pochodzących z rosyjskiej ropy przez kraje trzecie. Na papierze ten pakiet wydaje się być kwestią handlu zewnętrznego, jednak w praktyce ogranicza również kanały elastyczności na rynku krajowym. Dzieje się tak, ponieważ gdy produkty rafinowane z Rosji mają trudności z wejściem na rynek europejski pod etykietami krajów trzecich, zmniejsza się możliwość Rosji na zrównoważenie swoich rynków wewnętrznych i zewnętrznych. Kiedy zawór się kurczy, ciśnienie wstrząsów rośnie. Szczegóły osiemnastego pakietu U E, o których donosi prasa, potwierdzają, że zaostrzono ograniczenia dotyczące flot cieni i przepływów produktów pochodnych. Jaka jest różnica między nałożyliśmy zakaz, ale to nie wystarczyło, a zachowaliśmy zapasy, ale to nie wystarczyło na zimę? Pierwszy to obecny odruch polityczny. Drugi to strategiczna dyscyplina zaopatrzenia. Na północy i Dalekim Wschodzie Rosji zapasy zimowe to nie tylko termin techniczny. Jeśli zapasy są niewystarczające w październiku, listopadzie, paliwo w grudniu, styczniu nie tylko będzie drogie, ale może być fizycznie niedostępne. Dlatego kolejki widziane dziś w Primoriu są oznaką ryzyka jutro w Jakucku. Ten sygnał nie jest tylko dla cywilów, jest równie krytyczny dla wojska, policji i jednostek reagowania kryzysowego. Ponieważ w gospodarce wojennej, podczas gdy linie frontu mają priorytet, bezpieczeństwo wewnętrzne i lokalne usługi również próbują czerpać z tych samych zapasów. Konflikt między priorytetami wojskowymi a cywilnymi jest niewidoczny, jest odczuwalny na stacji benzynowej.
Przydział przeznaczony dla Ministerstwa Obrony, zwłaszcza w gorące dni, zmniejsza udział przeznaczony dla stacji cywilnych. Nie jest to ogłaszane dekretem, jest to widoczne w rytmie konwojów, nagłym opróżnianiu stacji wokół garnizonów i przekierowywaniu przetargów. Kampania głębokich uderzeń Kijowa nie miała na celu jedynie atakowania rafinerii, aby stworzyć obraz pożaru. Tydzień po tygodniu ujawniała taktyczne słabości łańcucha dostaw. Załadunek kolejowy, place rozładunkowe, stacje pomp, pompownie rurociągów. Jak widać na przykładzie Unecia w Briańsku, uderzenie w pompę skutkuje dniami kalibracji. W tym momencie lista priorytetów się zmienia, co mnoży znak jutro na cywilnych pompach. Różnica w narracji między wzrostem o pięćdziesiąt pięć procent a rekordową ceną kształtuje percepcję, podczas gdy prasa finansowa informuje, że A I dziewięćdziesiąt pięć wzrosło o ponad pięćdziesiąt procent od początku roku, kierowcy na drodze żyją chwilowymi liczbami na znaku. Fakt, że ceny hurtowe osiągnęły rekordowe poziomy, niekoniecznie oznacza, że stacja zmieni swoją cenę na półce w krótkim terminie. Jednak wpływa to na koszty uzupełniania zapasów i decyzję stacji o nałożeniu ograniczeń, więc jeśli wąż stacji nie jest pusty, kierowcy odczuwają ciężar gospodarki. To uczucie nie jest wyborem, to codzienne życie. Nie oczekuje się, że sto czterdzieści milionów ludzi w Rosji spotka się w tej samej kolejce tego samego dnia, ale fakt, że kilkadziesiąt regionów otrzymuje podobne sygnały w tym samym tygodniu, pokazuje, że to nie jest wiadomość ekonomiczna, lecz klimat polityczny. Kolejki to trauma odziedziczona z lat dziewięćdziesiątych. Ich znaczenie jest istotne w pamięci rządzących. Dlatego zakaz z dwudziestego ósmego lipca był werbalnym zapewnieniem, ale dopóki globalny rynek i lokalne błędy na to nie pozwalają, komunikat na stacji nie może się zmienić. Rosja zakazała eksportu benzyny, ale niedobory benzyny i długie kolejki nadal występują w niektórych częściach kraju. Jeśli strajki na stacjach paliw i zamknięcia rafinerii będą się utrzymywać, jak w Briańsku, zakaz eksportu zostanie przedłużony, ale kolejki się nie skrócą. Co więcej, Rosja już to widziała. Rząd utrzymuje na agendzie przedłużenie niektórych ograniczeń do lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku oraz kontynuację ograniczeń eksportowych dla firm producenckich. Samo zakręcenie kurka eksportowego nie napełniło pompy, ponieważ rurociąg i rafineria nie działają w harmonii. Nałóż na to nowy framework U E. Ograniczenie floty cieni, restrykcje dotyczące wprowadzania produktów pochodzących z rafinerii krajów trzecich do Europy oraz zaostrzenie dyscypliny cenowej zmniejszą możliwości Rosji na rynku zewnętrznym. Podsumowanie osiemnastego pakietu wyraźnie określa ograniczenia dotyczące floty cieni i produktów rafinowanych pochodnych. To zawęża zawór elastyczności widoczny w bilansie rynku krajowego. To, co nazywamy wewnętrzną eksplozją, to właśnie to. W gospodarce liczącej sto czterdzieści milionów ludzi stacje benzynowe są ważniejsze niż sklepy spożywcze, ponieważ są niezbędne do dojazdów, tras karetek, dostępu straży pożarnej i jako ostatnie ogniwo w łańcuchach logistycznych. Jeśli kolejka zaczyna się tutaj, nie skończy się nigdzie indziej. Więc gdzie to wszystko ściska Putina?
Po pierwsze, ostrzeżenia ekonomiczne były już na stole. Metafora hipotermii Reszetnikowa w maju sygnalizowała, że wzrost spowalnia i że polityki są podatne na podwójny szok. To nie jest zimowa debata. To ostrzeżenie o silniku, który nie rozgrzeje się, gdy szok paliwowy rozpoczął się w środku lata. Po drugie, krajowe zakłócenia były znane, gdy na koniec lipca nałożono zakaz eksportu. Cena hurtowa A I dziewięćdziesiąt pięć osiągnęła nowy rekord w tym samym tygodniu. Po trzecie, w trzecim tygodniu sierpnia Reuters donosił o kolejkach, niedoborach i uderzonych rafineriach w tym samym akapicie. To jest potwierdzenie z terenu. Kiedy te trzy linie się zbiegną, jedynym manewrem politycznym Kremla pozostaje zarządzanie ceną i przyspieszenie łańcucha naprawy bezpieczeństwa. Ale te działania mogą się obrócić przeciwko w każdej chwili, w zależności od harmonogramu głębokich uderzeń Ukrainy. Co więc czeka Rosję wchodzącą w zimę? Czas pracy rafinerii, bezpieczeństwo rurociągów kolejowych, częstotliwość uzupełniania na stacje i symetria regionalna. Czas pracy oznacza szybkość napraw. Szybkość oznacza dostępność części zamiennych i ekspertów. Eksperci są drożsi i wolniejsi pod sankcjami. Bezpieczeństwo kolei rurociągowej oznacza rytm zagrożeń dronami. Dopóki rytm nie zwalnia, nie ma mowy o pełnej ochronie. Częstotliwość tankowania na stacji mierzy rzeczywistość jutra. Symetria mówi nam, czy kolejki w Primoriu zobaczymy również w Moskwie. Trzy z tych czterech zmiennych są poza sferą polityki. Jedna jest związana z harmonogramem ataków na ziemi, jedna z łańcuchem dostaw, a jedna z krajową zdolnością do zapewnienia bezpieczeństwa. Jeśli czas pracy rafinerii nie wzrośnie do września, października, cykl ataków na krytyczne węzły w sieci rurociągów kolejowych będzie kontynuowany, a nowy pakiet U E okaże się mniej skuteczny niż oczekiwano w ograniczaniu kanałów cieniowych. Kolejki, które widzieliśmy tego lata, będą tylko zapowiedzią. Zimą ograniczona sprzedaż może stać się codziennością w północnych i wschodnich regionach. W tym momencie obraz nie będzie już tylko ekonomiczny, stanie się kwestią bezpieczeństwa wewnętrznego. Metafora hipotermii Reszetnikowa nabierze prawdziwego znaczenia. Gospodarka nie tylko się ochłodzi, jej arterie się zwężą. Pompa działa jak serce. Jeśli jej rytm zwalnia, ciało się wychładza. To politycznie niebezpieczna analogia biologiczna, ale wąż stacji jest obecnie jedynym wskaźnikiem tej biologii. Reuters. Zakończmy trzema stałymi punktami. Po pierwsze, zakaz eksportu benzyny z dnia dwudziestego ósmego lipca jest w mocy i został wdrożony, ale kolejki się nie skończyły. Po drugie, hurtowa cena A I dziewięćdziesiąt pięć osiągnęła rekordowy poziom pod koniec lipca. To sygnał cenowy szoku podażowego. Po trzecie, ukraiński łańcuch głębokich uderzeń regularnie zadaje ciosy rafineriom i stacjom pomp. Kiedy te trzy stałe się zbiegną, wiadomość benzyna zniknęła, front wewnętrzny przestaje być nagłówkiem i staje się codziennością w kraju liczącym sto czterdzieści milionów. Podsumowując, Rosja eksploduje od wewnątrz, ponieważ gospodarka wojenna musi dostarczać paliwo nie tylko na front, ale także milionom ludzi, którzy codziennie rano uruchamiają swoje silniki z tych samych zbiorników i tych samych rurociągów. A te zbiorniki i rurociągi są teraz testowane każdego dnia. Dla Putina oblężenie nie jest tym razem na granicy, lecz na stacji benzynowej. Dziękujemy za oglądanie.